Sąsiad jest, tam w ciągu dnia mówi oderwać.
Kupię ten system.
Tu jest system, a oprócz tego ja mam, bo tam jest taki zawór, który w razie przekroczenia temperatury dopuszcza zimnej wody do obiegu.
Mhm.
Ale w momencie, gdy ja wychodzę teraz z domu, to zamykam zawór, co mnie wtedy zalało. I nie mam wody na dom. I wtedy ten zawór nie ma z czego brać tej wody. Tam ma trochę tej wody, ale tylko co w różdżkach jest.
No tak. Aha.
Więc nie dopuści, no bo nie ma z czego.
A ogrzewasz generalnie kominkiem, tak?
Nie no, grzeję piecem, ale wiesz, no jak jestem, to tam dorzucam. I... No przecież mnie w tym roku na cały rok butla starczyła. W zeszłym roku tankowałem i teraz dopiero tankowałem. A sąsiad tankował wtedy co ja mniej więcej jeszcze dwa razy. I teraz też musi tankować.
<laughs> Cztery razy?